No i wracamy z Thiefem. Nie za bardzo mi się to widzi, powiem szczerze, bo ten zakład obłąkanych to jest jakaś posrana maksymalnie sprawa. I powiem szczerze, bardzo, ale to bardzo nie chcę tutaj być. No ale jeżeli mamy tą grę przejść, no to chyba trzeba tutaj po prostu być, trzeba to zrobić i, i tyle, okej. Po pierwsze, zwijamy tutaj rzeczy na przykład.
My kind of patient. If he got hold of this key, send a thief to catch a thief.
Co? A no dobra, już mam ochotę się tu schować. Ajajajajaj. Jakiś pacjent. Mam iść do jakiegoś pacjenta, który... O, tam na górze coś jest. Delikatnie. Nożyczki, same nożyczki, strzykawki. Czuję się po prostu jak w domu. Znaczy... Nie, no żartuję, nie czuję się jak w domu, absolutnie. No. Hmm. Ciekawe, że ten zakład po prostu tak sobie... Nie mam, mam ochotę puścić jakieś kolorowe rzeczy na ekranie obok, bo naprawdę zaraz, zaraz mi się coś stanie, jeżeli będę musiał tu wytrzymać troszkę dłużej. Jest po prostu dwunasta po południu, no nie, nie jest już dwunasta, jest troszkę obok. Wybaczcie, że tak dużo, znaczy obok, obok tej godziny, nie wiem, czternasta, czternasta trzydzieści dokładnie, kiedy to nagrywam. Nie wiem, kiedy wy to dostaniecie, ale ja, e, no światło się wszędzie, wszystkie światła pozapalałem. Jedyne, co mnie boli, to to, że mam słuchawki na uszach. Bo muszę, bo bym siebie nie słyszał, no a poza tym to jest też, o to chodzi w tej grze, prawda? Zajebiście. Jak bardzo się cieszę. Jezus, kurwa, co ja zrobiłem? Debil, debil, debil. Też się wystraszyliście, wiem o tym. Uuu, nie ten przycisk, co zawsze. No dobra. Wychodzimy. E, mamy tu jakieś... No, na pewno musimy... Przytrzymamy. Okej, tam jest jakieś przejście. No dobra. Hmm. Nie lubię, jak mi się coś samo otwiera. Dziura. No tam pewnie ten zwariowany koleś jakiś. Prawda? Zabity? Łyżeczka, zajebiście. A, klucz. Tylko co z tego, ha? Kto tam się czai? Kto tam się czai? Ha? Wy się czaicie? Tu nie. Ty się czaisz? Uuu, nie ma nikogo. Jak mi coś tutaj wyskoczy, no po prostu...
Wybaczcie, ale po prostu nigdy, nigdy nie grałem w horrory, nie, nie, nienawidzę takich gier. A jeżeli coś mnie zmusza, no bo ta gra mnie de facto... Wiedziałem, wiedziałem, co się dzieje. Co się dzieje, oj, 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 oj. Ah, uh, dobra, Jacob.
This should get me into the female ward.
Ah. O fuck. Dupsko jeża. A, co byś chciał, gnojku? Hmm, co byś chciał, ha? Chcesz się bić? Dobra, daj mi łyżeczkę, jeszcze jedną. No i teraz zaczynamy tak naprawdę zabawę. O cholera. To jest moje serce w tym momencie, to coś. A, już go nie ma, hmm, zajebiście. Ciekawe, kiedy zniknął. Widziałem, patrzyłem na niego. On tu ciągle był. No nie, serio. Fuck, nie wiem, czy chodzić w słuchawkach, czy nie. Skrytka. Zajebiście. W sumie mam, mam ochotę teraz tak po prostu wyjść i biec. O matko, jak ja tego nienawidzę. Teoretycznie jestem niewidzialny, tylko w teorii. Może, może ja nie powinienem nawet zaglądać przez to, bo popatrząc, co się ostatnio wydarzyło, to... Tam wygląda, że jest spokojnie. A, tam jest ziomek, no dobra. Ja się tu schowam na razie. Tylko to, co mi dało. Hm, no tak. Do przewidzenia. A to akurat... Ożeż ty w mordę jeża, co się dzieje? Co się... Ej! Co jest grane? Ha? Co? E, spoko. Żyjemy. O, tu coś mamy? Nie, z windy nie skorzystamy. Dziękuję, nie mam ochoty. Te, te drzwi nie były wyważone, z tego co pamiętam. Ale mogę się mylić. Okej, wszystko jest dobrze, prawda? Serio, zimnym potem jestem oblany.
Wybaczcie, musiałem... Ja to muszę zapisać, bo ja już nie mam, nie mam zamiaru tam wracać wcześniej, jeżeli by mi... Mm, o, nie cierpię tego. Dwa punkty. Na, na chami dwa punkty. Tam się znowu coś obraca. Ta gra ze mnie po prostu jaja jakieś robi, serio, w tym momencie. O. No i coś, coś tu wyskoczy. Uwaga, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O! Mogę już stąd wyjść, proszę. Coś się, coś się ścięło. A nie wiem, gdzieś tutaj. Dobra. Pióropusik. Nie ciebie chciałem otworzyć, chciałem to, co na górze jest, zwinąć. Jak bardzo mam dość, nawet sobie nie wyobrażacie, nie? Tam jest krew. Jakaś dziewczyna chyba ma ten raz w miesiącu, co? Siema! Mogę cię odstrzelić? Z przyjemnością to zrobię. Za to, że mnie straszysz. Nie no dobra, nie jestem aż taki. Ja, jak mnie chociaż raz zabije potem, to tak. Ale to już lepiej wyciągnę. Oczywiście, że już go tu nie ma, nie? Czemu miałby tu być? Ta gra byłaby wtedy za prosta. Tak swoją drogą użyjemy troszkę tego i tego. Mhm, no tak, widzimy, widzimy, że wchodzimy na oddział kobiecy. Dobra.
Perhaps there are some kind of medical records that could tell me more.
Zdobądź informację o Erin. Wszystko wydaje się tak zajebiście proste. Nie, nie, nie wchodzę do tych drzwi, pieprzę, nie? Czy mi się kurna wydaje? Czy tam ktoś po prostu jest?
Idziemy tam. No, poszła sobie. Yeah! Co ja tu robię? Co ja w tej grze robię? Gdybym wiedział, że chociaż jeden jest taki rozdział w życiu, bym się jej nie podjął, serio. Nie ma szans. No i co dalej? Tam nie. Tam też nie. No, jakaś pani. Dobra, tą panią zostawimy w takim razie. W spokoju. Jezus, kurwa! Jajaj. Mm. Mm. Jak zabiję zaraz tego skurwibąka. No nie, no, no po prostu nie. Nie wiem, mam tam zeskoczyć? No nie będę tam skakał przecież. Z drugiej strony nie wiem, gdzie iść. A tam do tej babki mi się średnio widzi. O, talerzyk. Pieprzę, nie wchodzę tam. Dobra. Jak ja nie cierpię. Będę tutaj z dziesięć odcinków siedział, nie? Pacjentka numer osiemnaście.
Won't someone bring Edwina her wine? She's been waiting so long.
Nie, ja jej wina nie przyniosę. Chyba ją postraszyło.
Nie, ja się... Ja nie wiem, co teraz zrobić mam de facto. Co, mam sprawdzać każde drzwi? W tej posranej grze? O, nożyce do drutu, a gdzie one to prowadzi? Aha, zajebiście, jakbym sobie kupił nożyce do drutu, to już bym miał po grze, tak? Hmm. Nawet nie wiem, czy już tu patrzyłem, czy nie. Wiecie co? Chyba otworzę, gdzie jest ta babka. Zobaczymy, co się stanie, nie? Zaraz, jakby jak jestem na to przygotowany, że coś może być nie tak, no to przynajmniej sobie zobaczymy, co jest nie tak, prawda? O, już jej nie ma. Szkoda. No to chyba muszę każdy pokój sprawdzić. Tutaj nic nie ma. No, tutaj. Tutaj też nic nie ma. Działa mi na nerwy to, serio. Tutaj się przejdę po ten lusterko. Wcześniej tu nie chciałem iść. Ciekawe, czy coś się stanie, jak stąd wyjdę. E, nie jeszcze. Dobra. Nawet nie patrzyłem, co tam jest w środku. Może dobrze, może nie. Jeżeli ta gra mi zniszczy psychikę, to, to ich pozwę po prostu i tyle. And nope. W końcu będzie się okaże, że będę musiał zejść tam. Będę musiał zejść tam, gdzie... A, gdzie kto? Gdzie ten potwór skoczył posrany.
Maki? Ktoś tam leży na dole? Ale tam mogę tylko zobaczyć, co. O, kolejna klameczka. No, liścik. Leczenie coś tam. W sumie to tylko gra, prawda? Kto by się przejmował? Zamkną się te drzwi? Sobie wolę walczyć z tymi potworami, co mi tam skakał, niż z tymi babkami chodzącymi, serio. Czy ta babka i z tym gościem, co chodzili. Boom! Headshot!
Fog coming tonight. A chill coming tonight. Such a sea of change coming tonight.
No, to spoko. Co? O, ale śmieszne. Ej, co jest? Czemu tak wyszedłem nagle? E. O, mogłem tu wejść. Serio, będę mogę tak wejść tam. Zaraz zobaczymy. Szkoda, że dopiero teraz na to wpadłem. Czemu mi oko działa? No i, i co? Co ja mam teraz zrobić? Sap.
I could have told them you were trouble, but what did you do? Show me.
No i teraz lecimy tam, gdzie ten potwór pewnie. Jest! Czekałem na to. Serio. Dobra. O, idzie krzesełko. Dzięki! Omak. Przyda się, czyli będzie trzeba oka użyć pewnie. Bo jakby ktoś nie miał już przypadkiem.
No idziemy, idziemy. Beleczka. Jest. Uwaga, muzyka narastająca. Nie wystraszę się teraz. Bo ja pewnie i tak się wystraszę. Nie. A, zejdź na poziom terapeutyczny. Nareszcie coś ciekawego, bo ciągle się nudzę. Cały, cały ten czas się nudzę. Tyle, że to nie... Ja nie wiem, jak powiem wam szczerze, teraz tak myślę, jak Lachu mógł grać w Outlasta, to ja nie wiem. Ja, ja nie potrafię tutaj nic zrobić. Ja, ja tu nie myślę, bo tak się... Cholera jasna! Nie, zwykły dzień. Krzywe zwierciadło. Tyryrym, tym, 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 tym. Nie. O, lustereczko, po... nie, szkło powiększające. Powiedz przecie, kto się tu jest piękny? O, życie, nie mam życia. A, już mam życie, hehe. Znajdź pokój trzy F. Bo ja jestem człowiek, który potrafi rozczytać wszystkie te zasrane. Co tam mamy? Objaw mi się, człowieku.
All dead. All dead but the shadows. They were taken by the shadows. The shadows have been hungry since you and
Pieprzę, nie chcę tam zaglądać do tych pokoi, nie chce mi się. No.
They're hurting me. There's too much pain.
Spoko, Erin, idę. E, po co ta nafta? Że niby mogę ją zapalić, czy o co chodzi? Coś, coś tu wyskoczy? Puk, puk, kto tam?
These doors need power. There's probably a generator down here somewhere.
No, no jasne. Widzę generatorek. Widzę też pułapki zasrane. Jedzenie, czyli życie, potrzebne mi jest. Nie chce mi się zamka otwierać. I teraz wszystko się otworzy.
Hmm. Typical, typical. Mam już dość tego rozdziału. Weźcie mnie stąd, proszę. O, jedzenie, po raz kolejny. Ciekawe po co, bo mnie tu jeszcze nic nie zraniło. Czy by mnie przygotowywało na walkę? Albo, że coś mnie będzie goniło? A, no tak. No, kto mi to zamknął? Co za skurczybyk. Torturowali was? Szkoda. No tutaj się nie będę podpalał. Ten znowu puka, zajęte. O kurde. Zapisuję grę. A powiem szczerze, że już mam dość. No ale dobra. No dobra. No. Erin, proszę cię, mogę stąd już wyjść? Serio, proszę.
Garrett, wake up. Don't show him you're scared. Don't let him see you lose control.
Co to jest?
I wanted to stop him.
A kto?
I wanted to save myself, but they won't let me wake up.
I need the primal out of the girl now, but do not let her die, no matter the cost.
You understand the fear, don't you, Garrett? The fear of being trapped, of being used.
Quickly! She's corrupting it!
See? Oh, I ruin everything.
The primal is dangerous! It must be controlled!
O co chodzi?
No!
Ała, oko.
It's no good. I'll take her back down to the prison level. I thought you died. But it was worse. You did steal the primal that night. Now the Baron wants it back. They spoke about the prison level. Looks like I'm going even deeper into this hole.
No nie, no serio, jeszcze ci obłąkani mi zaczęli tutaj skakać. Zaraz tego gościa jak mu przy... Tak? Chcesz się bawić? Proszę bardzo, no zapraszam cię. Oto moja strzała poczęstunek. Masz, smacznego. W tym momencie zakończymy odcinek. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, bo ja staram w gazie. Trzymajcie się, na razie.